Witamy Was w kolejnym dniu znowu na plaży.
Plażowania.
Tak rozpoczynamy praktycznie każdy ranek, także jest fajnie. Katarzyna to albo na plaży, nie?
Tu albo na basenie.
Kasia już jest brązowa prawie.
Co?
I co? Idziemy popływać, idziemy może do WP. Tam jest Mamuśka, która miała przed chwilą sesję zdjęciową.
Weź tą torbę tam pod mur, a nie w środku.
No i co? Idziemy popływać, później idziemy na basen pewnie i pod wieczór idziemy pograć siatkówkę na Omisiu, o ile będzie wolne boisko.
Tajniaków.
I w Tajniaków oraz może zaliczymy jakąś imprezę.
Co?
Taki jest nasz cel do końca wyjazdu, pójść na imprezę na plaży w Omisiu. Także życzcie nam miłego dnia teraz tam, o, czekaj, powinno być tak jak na komentarzu i subskrybuj ten.
Ja takie
Nie, wszyscy fancy youtuberzy.
A.
Także widzimy się później. Idę szukać rybek. A tutaj się towarzystwo pierdziela, nie pływa. Leżakuje. Marudzi. No i pan sprzedaje kukurydzę i strucle i w ogóle. Także lecę szukać rybek, jest bardzo dużo, bo przed chwilą płynęłam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Woda mi wpada do maski. A oczy mnie bolą. Ale coś chyba pokazałam. Gdybym popłynęła dalej, jest więcej. Ale nagle przestałam wszystko widzieć. Uff. Słona woda to nie jest fajna woda. Oczy bolą, prawda?
Nie.
No.
Sama płynie.
I know the story of your life through winter storms and Summer skies. There was a time when you were young and free.
Oprócz pięknych widoczków na plaży mamy też piękne foczki wylegujące się na brzegu. To jest...
Miejsce pracy nigdy mnie nie opuści.
Tak, to jest to towarzystwo stolikowe. Mądra elokwencja,
Podpierające ściany na imprezę.
czytająca książki, ucząca się.
Narodu.
A tam są prawdziwi pływacy, no.
Patrz, ja nie umiem słuchać.
Fun fact. Rybka mnie ugryzła. Stałam na brzegu i mnie uciechała ryba. Mama też uciechała ryba. Że ryby gryzą.
Tatę też.
Tatę też udziałała ryba.
Co?
Ryby gryzą.
Tak? A weź to ciastko, co jesz. Weź zostaw resztkę. Pójdź na wodę. I wtedy poczekaj. Pamiętasz, co się zawsze działo?
Nie, bo ja się nie wrzucałam.
Ja.
Ale zobaczymy. Codzienny przystanek. Basen. Katarzyna się kobieco. Jest fajnie. O, ale mi zatoki przeczyściło. <laughs> Ciepło jest, właśnie to jest dziwo, że jest ciepło. Ja się właśnie ogarnęłam po plażowanku, pływanku i w ogóle, ale przypomniałam sobie, że po pierwsze nie pokazałam jeszcze widoku z okna. Niezmiernie od kilku lat. Oraz możemy teraz podglądać. Nie wiem, kiedy się skapnę. No, więc ja aktualnie idę sobie zgrywać filmy, bo zostało mi mało miejsca w kamerze. Na 18 mamy zarezerwowane jedzonko w Antuli w najlepszej pizzerii tutaj i najlepszą sałatkę szefa, więc ja już wiem, co będę jeść. Pewnie wiem, bo pewnie weźmiemy znowu z Kasią pół na pół jedzonko, więc pewnie będzie jedna pizza lub pasta lub coś i sałatka szefa. Tego nie odpuszczę. Także oglądajcie dalej i nie wiem w sumie, który to już będzie vlog, czy drugi, czy trzeci, ale muszę to zaraz zobaczyć.
Moje skóry. Idziemy na obiadek. Musiałam kamerę zostawić, bo się właśnie film renderuje. Młody jest uzależniony, ogląda właśnie mecz Polaków.
No i dobrze, patriota.
Idziemy na obiadek, a później się zobaczy, co będziemy robić. Że
Cięcie? Nie uważasz?
nie wiem, być może.
Chude, długie nóżki.
Dobra. Nasi po prostu nie chcą grać z Brazylią.
To jest taktyka.
Weź z takiego...
No, tak samo jak było w Opolu.
Nie wiem.
To się kameruje.
Wypatrz na kamerę.
A, chciałam zrobić zdjęcie.
Czekamy na jedzonko. Zamówiliśmy 4 pizze i jedną sałatkę.
Sałatkę, no.
Czekamy na burzę.
Zdjęcia.
Mamy jedzonko.
Mamy jedzonko, jeszcze nie przyszło.
Mama, jeszcze czekasz na swoje jedzonko.
Ale żary.
Jest piękny.
Weź ode mnie kawałek.
Moja ulubiona sałatka. Jem właśnie pizzę z krewetkami. Jak ci mama smakuje pizza? Bo mama w końcu dostała pizzę, więc jak ci smakuje? Katarzyna, ocena?
Mmm.
Ocena?
Dobra.
Dobra. I pijemy drineczka. Ogólnie rzecz biorąc, złapała nas ulewa. Moi rodzice poszli do sklepu, mieliśmy iść zobaczyć sukienkę i iść po jakieś krakersy do Millera, który jest kawałek stąd, ale zobaczymy, aż przestanie padać.
Piękny.
Z tego co widzę, rodzice też stoją pod parasolem tam dużym i się zastanawiają, co robić. Także jest śmiesznie.
No, zobaczymy.
Ale z cukru nie jesteśmy. Najwyżej się gdzieś usiądzie i...
Kilogram dzisiaj właśnie zasmażyłam, teraz je
Tak na wprost, jak teraz patrzę, Luska tam ostatnio pierdyknęło.
wezmę je ten, zamrożę do lodówki, tak samo jak zrobiłam wczoraj.
No wiem, bo słyszę dźwięk stąd też.
Spaghetti, nie? Też mielone kupiłam, zesmażyłam rano.
Mimo burzy, mimo wszystkiego, tutaj państwo grają w bule.
Się nie bawią.
Piją piwo i grają w bule. Zaraz wam pokażę z góry.
Patrz, nie ma.
Dzień dobry, mamy godzinę 8:30, robimy śniadanko, zbieramy się do Makarskiej, bo od 8 mamy wynajętą łódkę. Kupiłam taką psiankę ala. I co? I widzimy się na łódce.
Wewnętrzne
Jesteśmy już na łódce.
Hello!
Mamy prywatnego sterydnika.
O, tu jest dużo miejsca.
I mamy wygodne siedzonka. Mamy wszystko wygodne. Płyniemy sobie na Hvara.
Więcej Fajnie.
I będziemy się palić.
No. No ale i
To mój pierwszy raz!
150 też.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Ale mam zrzuć? A, to długo.
Także update sytuacji, bo się nie pali już.
No.
Także jest fajnie. Może nam się we wtorek uda wjechać na Biokovo.
W miarę czysto.
Także let's go! Idziemy się smażyć.
To lodówka tu jest.
Najważniejsze jest nie spalić nocka.
No. No.
Kasia się na razie chowa przed słońcem i jest tam z tyłu, a ja z mamusią się smażymy. Jest fajnie.
Nie masz to,
Jak się bawisz?
Super. Trochę buja, ale damy radę.
Będziesz żygać?
Nie, nasmarowałam się już.
Uwaga, kolec!
A tu nie ma
Salon fryzjerski na wodzie. I mówcie mi DJ Wixa.
Są tylko wodą, by do ciebie wracać każdą nocą złotą.
Dostanę bana na YouTubie.
Tam, tam.
Tam są! Na wprost!
Uwaga, zwalniam.
Tu są. Piękny.
Zwalniam.
Zwalniaj. Co teraz?
Nie, nie włącz.
Chcieliście delfiny, macie delfiny.
Dwa naraz.
Patrz.
Ty, ale blisko, nie?
Patrz.
Ale jak?
Siedząc sobie na dziobie, nie wiem, czy było mnie słychać, ale siedziałam sobie na dziobie i patrzę, delfiny i teraz pływają koło nas delfiny. O, tam jest! Nawet dwa. A mogę do nich wskoczyć teraz?
Uwaga, troszeczkę.
Troszeczkę gazu.
Tu, a, tu, tu? Nie, to nie jest ten, ale... Tak, delfin tu jest!
Patrz.
Nie spokojnie się. Nie padaj, bo chwilę. Wyłączyć dzień pokoju?
Jak ty z moim wiaderkiem.
Film? Film. Zrobiliśmy pierwszy pit stop.
Na dole.
Idziemy skakać do wody.
O! Nie, bo to na dole są klapki.
No to weź je.
A tutaj się tak ładnie rozkłada kanapa.
Ale z tej strony jest drabinka też?
Ale stoimy. Mogę się nawet samym ciężarem powinna.
To znaczy nie, byliśmy bliżej tam skał.
No ale nas ustawiło tak?
Ciężkie warunki dla początkującej Chorwatki.
Chyba.
Ale macie puszczoną tą kotwicę?
No.
Ja idę skakać.
Już luzem na cała lina, nie?
Nie. Tylko przeciągnąłem pod tym, pod łukiem, wiesz, bo tak by kotwica wchodziła półka. Zarysowała cały pokój. Cała.
Dobra, ja wyciągam.
Co, jak woda?
Zarąbista, ciepła.
Się przebrać?
Kasia, przebieraj się.
No nie będę patrzeć.
Ja się idę przebrać.
Jak się zamoczę.
Tam jest drabinka.
Nie słyszę?
Wiem, że tam jest drabinka.
Namoczę się tylko.
Tylko muszę zobaczyć, jak tutaj śruba wystaje.
A jesteś tam?
Tylko zaraz tam.
Co?
Jaka mina fajna.
Weź tą lodówkę po prostu tam wsuń ją należąco pod ten. To będzie więcej miejsca.
No, tam wszystko zamknięte rzeczy.
Albo kapoki tam gdzieś, a tu
Ale zarąbista
Włosy
lodówkę postaw na...
woda, nie chcę ci wychodzić.
upadły.
Ej, a z tego bym mogła skoczyć? Jakbyś tam została?
Lepiej nie ten. Nie wiem ile, jak tam jest głęboko.
No, daj.
Bojka i dopłyń se tam, zobacz co tam w ogóle jest.
Ale skakać nie.
Tam się
Chyba już jest spoko, nie?
Szukaj.
Wyłącz to już.
O jest.
Co? Mokra?
Ale nie ciepła.
Tak?
I plecak tam jest, cały plecak tam jest.
Cały plecak?
No, to kto znowu sobie coś zrobił?
Padaj.
Wpadł w dziurę po stoliku i ma palca rozwalonego. Ale spoko, morska woda przemyje to. A ja idę dalej pływać. Tata idzie się zmoczyć trochę. A mama idzie pić kawę.
Płyniemy do młodego, bo on popłynął już na brzeg.
Kasia Bojka i płynie z nami.
Za rok, jak się ten. Przypomnę, jak się pływa. Ale wiem.
Nie w tą stronę.
The story of your life through winter storms and summer skies. There was a time when you were young and free. So let's go back to the beaches where I always make you laugh. To the forest where we found a hidden path. To the summertime of 2005, when we were still alive, when we were still alive.
Co tam? Tak?
Zostali zmienieni kapitanowie. Mała bez prawka i chłop bez prawka.
No nie muszę mieć.
Prosto możesz jechać, prosto.
Wiem, ale... Słońce.
Także update. Zmieniłam sternika.
Na młodszego.
Na stera.
<laughs> Stera.
A to nasi majtkowie.
Tak. Zdjęcia porobiłyśmy, będzie to na Instagrama wstawić, to jest najważniejsze, nie?
Tak.
Ale ja przy Kasi to jestem czarna, ale przy mamie to jestem blada, nie?
Ja się po prostu pilnuję. Nie jest na razie źle.
Ja będę jutro umierać, bo czuję, że...
No trochę wypaliło.
No. A mówiłam.
Ale to wiesz, to tam jest fajnie.
Aktualnie robimy drugiego pit stopa. Chłopy robią kotwicę. No, także idziemy popływać part 2. Jak się bawicie?
Super. Super.
Idę robić foto grupowe. Pomachajcie! A ja sobie jak zwykle dryfuję. W pięknym widoku. A tam jest za mną łódeczka. Że idę oddać kamerę, żeby mi tu nie wpadła. O. Także to jest ogólnie zarąbista zabawa. Tylko że muszę kupić sobie jeszcze uchwyt, bo mnie ramiona właśnie boli, jak tak pływam sobie na bojce i robię wszystkim zdjęcia. Już.
Dziś i teraz. A, najpierw.
Ale decha!
No już, chyba kurwa jeszcze raz.
Ale wam mi tam rucha. Żun, żeby siorek.
To jest?
Masz to?
Zobaczcie w ogóle, jaka piękna woda.
No.
Am, am, am. Am, am, am. Am, am, am. I piękna woda. A ten pali pety.
Każdy ma swoje własne jedzenie, preferencje. Jedzenie.
Ale woda tutaj jest po prostu boska.
Zaczęło nami cząchać. Coś widzisz?
Spadło na kanapę.
Także my teraz lecimy coś sobie szamać i lecimy
Na bazę.
oddać sprzęcior do Makarskiej, czyli jakąś godzinkę pewnie jeszcze z hakiem. Także bardzo fajnie, czuję się bardzo spalona, ale
No, Oskar, weź schowaj drabinkę.
będę piękna.
Tutaj wymurowało.
Gdyby tyle osób skakało, to też bym skoczyła. Skąd on? Ale on poleciał!
Ale teraz to nie jest mądre, bo są za duże fale.
Widzisz, jak oni się tam wdrapują?
Wiem, że okej, tam w butach.
Dopłynęliśmy właśnie do końca naszej wyprawy. Czekamy w korku do zatankowania. Także przeżyliśmy turbulencję. Już tutaj tam.
No?
No, także tankujemy i lecimy do domku jeść.